Spotykamy się przy W69 na niecały miesiąc przed rozpoczęciem sezonu. Mamy ambitne cele, a więc walka o tytuł Mistrza Polski. Mamy najlepszy skład, jeżeli chodzi o drużyny ekstraligowe. Nie tylko to jest nasza opinia, ale również opinia wielu ludzi, którzy w żużlu siedzą od dłuższego czasu. Mamy najlepszego trenera w Polsce, a może i na świecie, trenera kadry narodowej. Tydzień temu byłem przekonany, że główny ciężar pracy na sezon 2011 został wykonany. A więc przede wszystkim podpisanie kontraktów z zawodnikami, co nie jest łatwą rzeczą i Państwo o tym się wielokrotnie przekonali. Otrzymanie licencji na starty w sezonie 2011, a co z tym się wiąże, spłata wszystkich należności z poprzedniego sezonu, uregulowanie rzeczy związanych z PZMOT-em, z Urzędem Skarbowym, z ZUS-em, z zawodnikami i wszystkimi kontrahentami, z którymi współpracuje klub. Rozpoczęliśmy przebudowę toru, która była niezbędna, bo ten tor, jak Państwo wiecie, od kilkudziesięciu lat nie był w żaden sposób konserwowany, przerabiany, a to, co się działo w ostatnim czasie, brak walki i innych rzeczy, zmusiło nas do tego, aby podjąć się naprawdę tego dużego i ciężkiego zadania. Kolejną rzeczą, którą zrobiliśmy na sezon 2011, było podpisanie, a przede wszystkim złożenie dużo deklaracji przez firmy i sponsorów, które do tej pory współpracowały z klubem. Te wszystkie rzeczy spowodowały, że mogę spokojnie, zresztą to, co zapowiadałem dużo wcześniej, poświęcić więcej czasu dla siebie i dla miasta. Nie jest tajemnicą, że żużel jest moją pasją, że poświęciłem dla niego większą część mojego dorosłego życia. Dlatego, proszę Państwa, chciałbym ogłosić, że wracam na pokład. Ambitne plany, a więc walka o mistrzostwo, dobry i obiecujący skład, najlepszy trener, a przede wszystkim ciężką pracą chcemy odnieść sukces, na który czeka cała Zielona Góra, a przede wszystkim kibice, i na ten sukces wszyscy razem zasłużyliśmy.
Dużo mieszkańców, kibiców namawiało mnie na powrót do klubu. Prośbę, abym poprowadził klub, abym wybrał sport, wyraził również podczas jednej z audycji telewizyjnych prezydent Janusz Kubicki. Ja również mam prośbę do pana prezydenta. Po pierwsze, klub i jego dorobek jest dobrem wspólnym wszystkich kibiców i mieszkańców. Dlatego nie godzę się na żadne próby zawłaszczenia przez pana prezydenta i jego ludzi. Po drugie, panie prezydencie, proszę nie dzielić kibiców na lepszych i gorszych. To, co miało miejsce podczas całego spektaklu z wynajmem hali, chciałbym, aby się nigdy więcej nie powtórzyło. I po trzecie, liczę, że wywiąże się pan ze swoich obietnic składanych publicznie dotyczących pomocy finansowej i organizacyjnej dla klubu i też dla całego sportu w mieście, a nie tylko dla wybranych.
Szanowni Państwo, kiedy niespełna 2 tygodnie temu została złożona rezygnacja przez pana Roberta Dowhana z pełnienia funkcji prezesa zarządu, a jako przewodniczący Rady Nadzorczej przyjąłem tą rezygnację, a jako Rada Nadzorcza podjęliśmy działania zmierzające do zapewnienia i zabezpieczenia bieżącej działalności spółki. A mogliśmy wybrać kilka dróg w celu wyboru nowych władz zarządzających, gdyż my jako organ nadzorujący możemy tylko zabezpieczać działalność spółki, natomiast samo zarządzanie powinno być udzielone osobom, które będą wchodziły w skład zarządu. Jedną z dróg, którą mogliśmy wybrać, to było oddelegowanie jednego z członków Rady Nadzorczej do wykonywania obowiązków członka zarządu. Taką osobą na czas określony została wyznaczona osoba pana Pawła Kaczmarka. A w celu wyboru samych władz mogliśmy bądź ogłosić konkurs, bądź według własnego uznania jako organ samorządny i wskazać kolejną osobę bądź osoby do zarządu. W związku z uchwałą Stowarzyszenia ZKŻ, podmiotu, który jest właścicielem spółki i który powołuje Radę Nadzorczą, a w związku z uchwałą, w której wyrażono wolę, aby funkcję prezesa wykonywał pan Robert Dowhan, a Rada Nadzorcza w oparciu o wolę stowarzyszenia, które jest właścicielem, podjęło uchwałę o powołaniu pana Roberta Dowhana na prezesa ZKŻ SSA.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, z tym klubem przechodziliśmy i wspaniałe chwile, i przykre. Przykre, jak spadaliśmy z pierwszej ligi, pamiętacie Państwo, i przykre również, że chcę tylko przypomnieć, że był moment, że na pograniczu likwidacji klubu w ogóle byliśmy. Przeżyliśmy te ciężkie chwile.
Różne to były okresy, natomiast przyszedł do nas na prezesa 13 grudnia 2003 roku Robert Dowhan. Młody człowiek, może mający małe doświadczenie, ale pełen energii. Co się okazało później, szanowni państwo? Zorganizował ten klub z niczego praktycznie, bo pamiętamy, jak były czasy i w jakim miejscu byliśmy, jak był prezes Smoleń w klubie. Klub został urządzony, że tak powiem, profesjonalnie. Struktury klubu zostały stworzone naprawdę nowocześnie. No cóż, proszę Państwa, niech świadczy o tym fakt, że trzy ostatnie lata nie schodzimy z pudła. I wszystko wskazuje, że w tym roku również, panie prezesie, tego miejsca nie opuścimy. Z ogromną satysfakcją przyjąłem fakt, że pan prezes zostaje z nami. I myślę, że to jest dobra i wspaniała wiadomość dla nas wszystkich. Szanowni Państwo, tyle ja mam. Jeszcze raz, Robercie, obiecałem Tobie, że podziękuję Ci przy wszystkich, że jesteś z nami i dziękuję Ci serdecznie.
Na 15 w czwartek zapraszam Państwa na kolejną konferencję prasową. Wtedy będzie więcej czasu, żeby porozmawiać. Teraz mamy swoje obowiązki. O godzinie 13 spotkaniu prezydenta miasta. Część osób będzie na tym spotkaniu. O godzinie 13 też mamy kolejne spotkanie sponsorskie. Więc na dzisiaj dziękujemy bardzo serdecznie. Czwartek, godzina 15. Zapraszam serdecznie. Będzie na pewno dużo.